Siemanko, z tej strony Kajzme de Kajzma, ze mną jest tutaj Kukas, siedzi. O, siedzi.
No jestem ja.
Jestem ja i siedzimy tak przy tym wygaśniętym ognisku, tak myślimy. No, niestety nasi poszukiwacze wybierają się w podróż. Zakopali tutaj swoje wykopaliska, ale wrócą tutaj jeszcze, niejednokrotnie na pewno, bo zostało trochę jeszcze rzeczy do odkrycia.
No.
Generalnie rzecz biorąc, chcemy was dzisiaj tutaj zaprosić przy okazji też na live'ika, bo dzisiaj jest otwarcie serwera, znowu, z powrotem, znowu.
Znowu.
I P serwera,
E, w tym razem przerwa była dlatego, że postanowiliśmy nie kłócić się o naszą starą domenę foxheaven kropka p l.
ta.
Tutaj jakby poszliśmy naokoło, kupiliśmy domenę ivefox kropka p l i do niej dodaliśmy I P.
No nowe I P jest foxheaven kropka ivefox kropka p l, czyli FoxHeaven tak jakby zachowuje się jako nazwa, ale do tego do, dochodzi e, tak jakby dopisek ivefox kropka p l, bo tak jak mówimy, no to jest tylko subdomena z FoxHeavena, a musieliśmy wykupić nową domenę, bo już nam się nie chciało naprawdę pierdzielić z nimi wszystkimi, bo...
Nie, jak to stwierdził nas, czy pozwijcie ich.
Tak, Nask nam stwierdził, że w sumie to powinniśmy wytoczyć im sprawę na temat tego, że nie, nie wydali nam domeny, a ja sobie myślę, no tak, no nie mam nic lepszego do roboty, tylko teraz iść do sądu, no naprawdę.
No, no to co? Lepiej wydać trzy tysiące na pozew, czy czternaście złotych na nową domenę?
No właśnie, więc wykupiliśmy po prostu nową domenę. E, oczywiście wersja się nie zmieniła, jeden szesnaście cztery cały czas zostaje, tylko po prostu I P jest nowe i to I P zostanie z nami już prawdopodobnie do końca, więc jest okej.
Na zawsze.
Przy okazji...
To jest ostatnia zmiana I P w tym sezonie, w tym roku.
Tak, dokładnie. Przy okazji udało nam się stworzyć e, mail kontaktowy z FoxHeavena, foxheaven małpa ivefox kropka p l, gdzie możecie zgłaszać nam jakieś różne błędy. Oczywiście Discord nadal jest, na Discordzie nadal mamy e, wszystko też.
ivefox kropka p l slash Discord.
Tak, slash Discord możecie sobie wpisać. E, tam też są wszystkie informacje, tam są ogłoszenia na temat, więc tam też możecie zaglądać. No i u Kindzi na serwerze, w, u Mordek Kindzi też są ogłoszenia, jakbyście chcieli też tam wpaść. Mm, więc jakby spokojnie, to nie jest tak, że teraz tylko mailowo można się z nami e, kontaktować.
Tak jakby
E, to jest dodatkowa po prostu opcja.
ważne info. Tylko stwierdziliśmy, że nie będziemy być w domenę na siłę. Po prostu poczekamy tak mniej więcej do marca i po prostu weźmiemy to, zrobimy porządnie.
Mhm.
A chwilowo to najważniejsze linki do sklepu, do mapy, mapy na bieżącej dynamicznej i tak dalej będą na naszym Discordzie.
Tak, dokładnie, więc zapraszamy na Discorda, link w opisie.
Po prostu bez sensu się uznaliśmy, że to bez sensu się bawić, więc tak jakby wpisanie foxheaven kropka ivefox kropka p l lub ivefox kropka p l przeglądarka nic wam nie da.
No, więc jakby musimy z tym jednak troszkę zwlec, ale jak już będzie faktycznie ten luty, marzec, może kwiecień, to już jak to załatwimy raz a porządnie, to też nie będzie problemu. Chwilowo to się od dwóch miesięcy biliśmy o domenę, więc jakby głównie to nam zabrało dużo czasu. A co do takich zmian, no to tak jak mówię, no fabularnie nasi e, poszukiwacze wybierają się w pewną podróż po zapasy.
No.
E, generalnie, generalnie Charlie zginęła, co też jest ciekawostką, że zabiera się razem z nimi.
Charlie zniknęła.
Oczywiście wszystko możecie sobie z nimi pogadać, poczytać, co oni mają tam do powiedzenia. Wszystko jest oczywiście... Statek cały czas tutaj jest, no jakby nie patrzeć.
Jeszcze nie odpłynął.
Jeszcze nie odpłynęli, wszyscy tutaj są. E, więc możecie sobie poczytać jakieś rzeczy. Oczywiście notatki też zostały zaktualizowane, tylko notatki tym razem są na statku, na kadłubie. Nie, nie na kadłubie, co ja mówię? W kokpicie. Powiedzmy, że to jest kokpit. Kokpit to bardziej w samolocie, no nieważne. No tutaj są nowe notatki generalnie, dzień dwudziesty pierwszy, więc możecie poczytać. E, mapa też została przeniesiona w to miejsce. Tutaj jest pani Charlie przenosząca się razem z nimi. Możecie sobie poczytać, nie będę wam spoilerował. E, generalnie rzecz biorąc, no to jest taka mała zmiana, ale uznaliśmy, że to nam się przyda do następnej większej aktualizacji, gdzie będzie faktycznie dużo zmian prawdopodobnie. I fabularnie chcemy to wyjaśnić w ten sposób.
Powiedzmy, że to jest fabularne uzasadnienie aktualizacji.
Tak, to jest fabularne, mm, taki fabularny wstęp w, do następnej aktualizacji, dosłownie, że
Więc kto wie, może w książce są jakieś wskazówki.
może w książce coś będzie więcej napisane na ten temat. E, no i przybył do nas nowy tutaj sklepikarz, Edward, który sprzedaje nam tutaj, a raczej będzie sprzedawać jakieś jedzonko, e, wełnę, jakieś takie rzeczy typowo rzeźnikowe. Widzicie tutaj, że wyroby ze zwierząt będzie, będzie sprzedawać, to jeszcze ustawimy, jakby nie patrzeć.
No wiesz. Jak ja to będę montował?
No, tylko że też musisz się wyrobić.
W każdym razie do zobaczenia w następnych filmach, materiałach, coverach.
No i do zobaczenia, mam nadzieję, na dzisiejszym live'ie.
I wyczekujcie informacje o serwerze.
Tak, mam nadzieję, że do zobaczenia na dzisiejszym live'ie. No i trzymajcie się i cześć!